Posłuchajmy i zważmy u siebie, że
Że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Darmo bierzecie. To są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna. Wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Jeszcze musi sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki. Potem stanie za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna. Lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju? Zostawże nas w pokoju. A kysz! A kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię
Imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż?
czy
Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz! A kysz!
Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna. Garści maku, soczewicy rzucam w każdy róg kaplicy.
Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która łaknie.
Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świcy. Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie!
Cóż to?
Jeszcze mara.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie?
Co to będzie? Co to będzie?
Pasterko, od tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje? Czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga!
Wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje.
Zwraca stopy ku pasterce i stanął otóż przy boku.
Zwraca lice ku pasterce.
Białe lice i odsłony, jako śnieg po nowym roku.
Wzrok dziki i zasępiony utopił całkiem w jej oku.
Patrzcie, ach, patrzcie na serce! Jaka to pąsowa pręga!
Tak, jakby pąsowa wstęga.
Albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga.
Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówił pasterce.
Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówił pasterce.
Czego potrzebujesz, duchu młody?
Czy prosisz o chwałę nieba?
Czyli oświęcone gody.
Jest dostatkiem mleka chleba.
Są owoce i jagody.
Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie?
Co to będzie?
Co to będzie?
Co to będzie?
Odpowiadaj, Maroblada! Cóż to? Nic nie odpowiada?
Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie?
Co to będzie? Co to będzie?
Co to będzie?
Przebóg! Cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada.
Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto roztwarta podłoga. Tędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga.
Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki!
Przebóg! Cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada.
I milczy, i nie przepada.
Darmo proszę, darmo gromię, on się przekleństwa nie boi.
Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomoże i kropidło, bo utrapione straszydło jak stanęło, tak i stoi.
Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza.
To jest nad rozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa.
Cóż to? Nie mówisz i słowa?
Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegoż uśmiechasz się czego? Co w nim widzisz wesołego?
Czegoż? Uśmiechasz się czego? Co w nim widzisz wesołego?
Co w nim widzisz wesołego?
Daj mnie stułę i gromnicę. Zapalę jeszcze po świcę. Próżno palę, próżno świcę. Nie znika przeklęta dusza.
Czegoż? Oglądasz się czego? Co w nim widzisz powabnego?
Przebóg! Widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie?
Co to będzie? Co to będzie?
Co to będzie?
Szanowni Państwo, stoję tu przed Państwem ósmy raz i zamiast trema coraz mniejsza, to co przedstawienie większa trema. Chciałem najpierw podziękować wszystkim Państwu, że pomimo dziadowskiej pogody, dziadowskiego stanu dróg, zechcieliście być tu dzisiaj razem z nami. Bardzo się cieszymy, że tylu z Was chciało się tutaj przyjść. Chciałem serdecznie przywitać i podziękować za przybycie władzom gminy, pani burmistrz Halina Zimmer. Witam serdecznie pani, pani dyrektor Biura Edukatury, kuratorem oświaty w Wadowicach, pani Elżbieta Kowalczyk. Witam serdecznie wszystkich księży, ojców, nauczycieli, państwa dyrektorów, pana dyrektora Centrum Kultury. Witam rodziców, witam i dziękuję za przybycie wszystkim naszym byłym uczniom, którzy tu rok temu, dwa lata temu, nawet tuż przed przedstawieniem pytam się moich pań, który rok my to już ciągniemy. To już piąty rok. Piąty rok udało się utrzymać zespół teatralny. Zmieniało się wiele, zmieniały się scenografie. Dzisiaj tak coś innego chcieliśmy Państwu zaproponować. Odważyliśmy się wystąpić, nie ja, oni, bez karety, bez korony, nie było tu zwierzątek na scenie. Zostali sami, zostali sami z tekstem i sobie poradzili. Nie zmieniła się również ekipa, która od tych wielu, wielu lat jest z nami, jest z naszymi uczniami i od dziesiątego września zaczyna przygotowanie do kolejnych premier. A ekipę tą tworzą. Teraz się będę powtarzał, no ale pan Jarek Szwec, reżyser i nie tylko reżyser. Człowiek, który to wymyślił, proszę bardzo, panie Jarku, człowiek, który to wymyślił, powiedział, powiedział mi na moje pytanie, czy sobie poradzą z tą sztuką, powiedział spokojnie. Jestem o to spokojny. Ekipę stanowią ponadto, przepraszam, wiek robi swoje już, jeszcze dwa lata to bez kartki się obywało. Choreografia, pani Alicja Petrus. Proszę bardzo, pani Alu. Proszę, pani Alu.
Muzyka pan Łukasz Kozak. Nie ma pana Łukasza, tak?
Nie ma niestety.
A ponadto, jak co roku, tamci dwaj panowie, pan Tomek Wójcik, pan Maciej Malec, odpowiedzialni za światło, za dźwięk. Pragnę również podziękować grupie, którą pan Maciek prowadzi, grupie Animus, która pomogła nam przygotować również to dzisiejsze przedstawienie. I piąty rok, czyli ósme przedstawienie. Są z nami również panie, które znajdują czas na to, żeby jak co roku od godziny wczoraj, od której była próba, panie Jarku?
Od dziesiątej do szesnastej.
Przedwczoraj?
Tak samo. Przed, przedwczoraj tak samo. I tak dzień w dzień po sześć godzin.
Są, są panie, które od wielu, wielu lat są z nami, pracują z nami. Pani Jadzia Nicka, pani Ula Wilczyńska, pani Zuzia Bednarz, pan Pawłów. Chodźcie tu, panie. Chodźcie. Proszę bardzo, pani Zuziu. To są, to są wszyscy dorośli, którzy odpowiadają za to, co państwo tutaj widzieliście. Ale to by się w życiu nie udało, gdyby nie nasza młodzież. Uczniowie klasy drugiej, klasy trzeciej, gimnazjum, którym chciało się od tego dziesiątego września przychodzić na próby, najpierw co dwa tygodnie, potem co tydzień, tak jak pan Jarek powiedział, ostatnio, ostatnio, ostatnio codziennie, nocy i dni nie było.
Codziennie, potem, potem noce, dnie.
I dzięki ich zaangażowaniu, dzięki temu, że im się chciało, chciało chcieć, pokazali chyba to, co potrafią.
Chcieć.
Ja już dzisiaj, korzystając z tego, że tutaj jestem, że mogę te parę słów do Państwa powiedzieć, już dzisiaj chciałem Państwa zaprosić na kolejną dziewiątą premierę. Około dwudziestego piątego maja, a potem spróbujemy pociągnąć to do Dnia Dziecka. Tym razem zupełnie coś innego i w formie, i w treści, i w wyrazie. Tu już będą może karety, król będzie na pewno, może troszkę rycerzy będzie na scenie. Także tu już zapraszamy wszystkich, i tych najmniejszych, i tą średnią młodzież, i tą najstarszą młodzież również zapraszamy. Tyle z mojej strony, ja już za dużo, za dużo mówię. Bardzo proszę, pani burmistrz.
Dziękuję ślicznie. Szanowni Państwo, Szanowny Panie Dyrektorze, Panie Reżyserze, drodzy aktorzy, młodzi aktorzy, ale myślę, że bardzo profesjonalnie już działający. Szanowni Państwo, miałam taką przyjemność, że mogłam oglądnąć wszystkie te spektakle. Osiem spektakli przez kilka lat i miałam tą przyjemność, że mogłam obserwować, jak ta grupa się rozwija. Każdy z tych spektakli był wspaniały, każdy był inny, każdy był bardzo ciekawy i każdy bardzo gorąco, bardzo mile przyjmowany przez tych, którzy mogli go oglądnąć. Zmieniają się aktorzy, ponieważ młodzież kończy szkołę, kończy swoją edukację w gimnazjum, ale później ta młodzież również działa w innych zespołach teatralnych, w szkołach ponadgimnazjalnych i to procentuje. Natomiast niezmienna jest grupa, która, pozwolę sobie tutaj nie zasłaniać, troszeczkę się odsunę, która współpracuje z tymi młodymi ludźmi. Tutaj mam na myśli panie, które prowadzą w szkole różnorodne zajęcia, które ostatecznie skutkują tą grupą teatralną i reżysera. Dochodzi do tego z czasem nowa grupa profesjonalistów, która pomaga przygotować te przedsięwzięcia, które tak pięknie dzisiaj możemy oglądać. Proszę Państwa, chylę czoła przed Waszymi umiejętnościami, zdolnościami. Myślę, że ta przygoda z teatrem pozostanie w Waszych sercach i będzie bardzo długo owocowała w Waszym życiu. To jest coś, co się pamięta na zawsze. Nie wiem, w której klasie jesteście, w drugiej, w trzeciej. Życzę, żeby ta Wasza przygoda z teatrem trwała w szkołach ponadgimnazjalnych i może trochę wyżej. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję i w imieniu samorządu składam serdeczne, serdeczne podziękowanie, a ponieważ dzisiaj tłusty czwartek, tutaj takie małe co nieco, też trochę słodkości, nie pączki, ale inne słodkości. Bardzo proszę dla całej grupy. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję serdecznie, pani burmistrz.
Już, tak? Jasne, że tak. Dziękuję bardzo.
Teraz pan Jarku, już pan coś musi powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Może jedna coś powie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mm, pracuję w teatrach krakowskich, prowadzę szkołę policealną, teatralną i uczę w wielu miejscach, ale z taką przyjemnością przyjeżdżam tutaj do Państwa, że nie ma takiego miejsca. Nawet nie z taką przyjemnością gram w swoim rodowitym teatrze ludowym w Nowej Hucie, ponieważ ta młodzież jest tak otwarta, tak wspaniała i nawet tak trudny materiał jak Dziady, bo sami Państwo widzą, że to jest ogromnie trudny materiał, dali radę. Także duże brawa dla nich. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ja jak zwykle po premierze zapraszam Państwa na skromne co nieco tam na stolikach. Tam Państwo dostaliście również folderki a propos naszego y, przedstawienia. Jeśli byście Państwo byli zainteresowani, na ostatniej czwartej stronie jest podany numer konta Rady Rodziców. Polecam się łaskawej pamięci. Dziękuję serdecznie i wiem, że nasi uczniowie już dzisiaj zaczynają znosić modły do ministerstwa, żeby na egzaminie gimnazjalnym pojawiły się dziady, bo mówią, że z tego zrobią wszystko. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia dwudziestego piątego czerwca, maja. Dziękuję ślicznie. Którzy zechcieli wspomóc materialnie nasze działania.